Witam, z tej strony RAFAELO3PL. Testujemy w ogóle mikrofon, to wszystko. Nie wiem, czy to będzie dobrze, zaraz przetestujemy. Zagramy na razie, testa zrobimy takiego w War Thunderze. Czy dźwięk, kurde, z głośników, z moich, kurde, słuchawek, czy będą... Czekaj, o. Dobra. Z moich słuchawek, a kurde ten, dobra, elegancko. Zaraz sprawdzimy, czy będzie elegancko, czy nie będzie elegancko, no. W testa musimy walnąć, jakby to nie było. Pakiet Losty 4, kurwa, co to się dzieje? Bo nie zaczęło lagować, proszę. Myśmy, kurde, te trzy polecieli. Także jutro odpuszczę, sobie ze 2 dni pogram na tym. O, czekaj, no właśnie. Chodzi mi o samolot, kurde, jak najszybciej samolot obskoczy też. Dobra. Właściwie to ja nie wiem, czy samolotem opłaca się grać, ale chyba nie będziemy brali samoloty, ponieważ trzeba będzie zdobyć tutaj eleganckie te. O. Czekaj, ja muszę obowiązkowo gdzieś tutaj. O. Dobra. Kawulca załatwiłem. Kurczybyka. Tu się pojawił. Dobra. Okej. Oj, oj. Dobrze, sunia mamy. Kurde. Zobaczcie mi. Spudłowałem. Kurde no. Kawulca mogłem, kurde, ciepnąć sobie. Ja albo tamtego wcześniej co było. Kurde no, głupio postąpiłem trochę, ale co ja poradzę na to? Podjedziemy. Sunię mamy, czyli misję wykonałem to, co chciałem.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Dobra.
Przykro mi.
No, samolot.
Przegrywamy.
Oj, odwal się. Skapujmy sobie B. Wiem, że... O, ja cię sunę. No nie chcę walczyć na razie, póki mogę. O, strzelił? Dobra. Patrzmy. Oj, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, kręć tu. Pupciął. Dobre. To bardzo dobra bitwa.
Sprawdzić mapę.
Gdzie czuję to?
Rozkaz.
Oj, oj. Koleś nie ogarnął, to tam nic na to nie poradzimy.
Wracam do bazy.
Samolot. Tu to sobie tutaj. Przerwa. O! Mogę raszować z tej strony, spróbujmy. Kurde! Ależ mi wylazł. Ileś już się tam ciepnąłem? 6. O, przydałoby się tutaj polikwidować jak najwięcej. Będzie coś chyba jechać. Tak, wychodzi, że tutaj będzie coś jechać. Wjeżdża.
Wyprzedziliśmy wroga.
Kurde, jeszcze takiej bitwy to jeszcze nie miałem, nie? O, i Sunia. Chciałbyś. Czy taka piękna bitwa, jeszcze na tym eleganckim czołgu Panzer IV70.
No, panowie i panie, to jest potężny czołg niszczyciel, ale trzeba ogarniać go. Naprawdę trzeba ogarniać. Tutaj nie zawsze, jak widzicie, fajnie się skręca czy coś. On jest bardzo dobry, jeśli chodzi o jako niszczyciel, bo ma dobrą penę. No i żeby nie oszukiwać, tu już mam 8 kolesiów. I żeby to miało, to tyle ma. I Panzer Grenadier 192 peny. Ma jeszcze Panzer Grenadier 40 228, ale to odpuścimy sobie. Czekaj, wjadę sobie jeszcze kapa. Już zawsze więcej do expa. Choć się uda. No to na pewno tam będzie, tylko że chcę... O, czekaj, bo tutaj coś strzelawszy. Kurde, no. Ściągnął mi go, kurdysta, no. Kurde, ja się boję, bo po prawej jest i po lewej jest ten... Nie, po lewej tylko, sorry. Nie ma po prawej, tylko... O, bombki, sio. Ło, ale aż przycięło tak porządnie, bombki mi te poleciały.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Czekajcie, sprawdźmy dokładnie, czy tu jeszcze coś jest. No to jest taka WZ-em koleś, kurde, widzę, że chyba kosi. Oj, bo myślałem, że tam koleś. Dobra, zabili kawalca. Nie, wydawało mi się. Jak widzicie, to jest na żywo. Celownik, żeby zielony, to można sobie, jak widzicie, czarny albo czerwony. Czerwony zrobić to podświetlany celownik w tym. Trzeba w ustawieniach zrobić. No kurde, niby te dwa razy pakiet losty poleciały, ale nie odczuwam tych lagów. Czyli coś tu równoważy mi, tylko ciekawe mi tylko co. Kurde, już zabijają mi, nawet nie zdążę nic zrobić. Jeszcze więcej. Kurde, ludzie. Trzy kapy, tyle, ale... No, żeby to zrobić, to trzeba byłoby coś jeszcze rozwalić, jakby się udało. Nie, już tam się cofać już nie będę. Z samolotu już nie wezmę. Trudno się mówi, bo takiej bitwy to już nie zrezygnuję z niej. Jest naprawdę bardzo dobra.
Raz. I jeszcze mamy tutaj. Dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Kurde no. Ściągnęli mi go. Skurczybyki. No dobra, tutaj chyba już więcej nic nie będzie. Tak mi się wydaje. A jak coś będzie, to już za późno. No ale już więcej już mnie nie przegonią. 9 kilów mamy. O, jest, już strzelił. Sunią.
Dobra robota.
Dobra, mamy 10. I ostatni cios był. Dobra. Fajnie, dzięki za uwagę i na razie. Pamiętajcie, że to jest PZ, w którym, o właściwie to ja wam pokażę. 10 minut bitwy, co to jest. Właściwie ja go mam wymaksowanego, to już kurde, no nie powiem wam, że to jest zły czołg. Naprawdę, przepiękny nawet. O, widzicie, nawet odbieramy nagrodę z karciory i z tego, dobra. Dostałem jeszcze kamuflaż letni, do tego Panzera IV70 A do hangaru. Dobra, jak widzieliście, ładnie z hajsem poszło, 193 600, to z kontem premium. Dobra, co wam więcej powiedzieć? No, czołg jest dobry, no nie ma co oszukiwać, dymy ma, panzergrenady, jak wcześniej pokazywałem, helki ma, kurde, właśnie 11 mm i takie wyposażenie, dodatkowy pancerz, który macie o tymi gąsienicami walnięty. To właśnie trochę ratuje życia, bo jak potrafią ludzie, nie strzelają tutaj, to nawet jak trafią tutaj, to gąsieniczkę potrafią rozwalić. No, dobra. Jak widzicie, tak się komponuje mój zarąbisty samolocik, co ja pierdzielę. Czołg, malowanie. Sprawdźmy, jak wygląda ten letni. O nie, tak, ten letni będzie używany. Dobra, fajnie. Dodatkowo sobie walnijmy sobie te moje zarąbiste. Czekajcie, o, zróbmy tak, żeby to jakoś wyglądało jakoś inaczej. O, czekajcie, muszę teraz zrobić to inaczej. O, tak najlepiej. To zróbmy sobie ciak, ciak. O, to zróbmy sobie. Czekajcie, to trzeba zrobić jakoś tak zrobić, żeby mi to nie przeszkadzało. O, ciak. I zróbmy tak. Tu mamy jeszcze takie T. O. Czekajcie, można zrobić to inaczej jakoś. O. Tak czy nie? Czekajcie, to zróbmy inaczej, bo to i tak bez różnicy, czy to będzie to tak, czy tak będzie. O, tak zróbmy. Niech trochę wystaje nawet, byle jak było. I mamy jeszcze mały krzaczek, którego walnimy sobie tutaj. Dobra, będzie ładnie? Nie, nie zrobimy tak. Nie, tak nie zrobimy. Wiecie, do czego zrobię? Czekajcie, gdzie jest ten duży? Ten duży pójdzie na jarzmo.
Zrobimy sobie na jarzmo, ponieważ to jarzmo, jak jest widoczne, to jest przerąbane. Dobra. Będzie jakoś to kurna, nie byle jak. To odwrotną stronę walnąć. O tak jakoś. Tylko że to tak jakoś trzeba zrobić, żeby go... Czekajcie, może... Kurna. Nie, muszę inaczej robić to. Ciach, ciach. To jarzmo muszę jakoś przykryć bardziej. No, może to tak zrobić. I to przykryć jeszcze jednym krzakiem. Z tej strony. O tak. Dobra, będzie lepiej nie będzie, no. Fajnie było. Dobra. Tak będzie się komponował mój pancerek, co nie? Nie będę mu czerwonego orła walić na zielonym tle, ponieważ to widoczne. Dobra, już mamy 408 poziom tego. Dobra, fajnie. Dzięki za uwagę i na razie.